Byłem już w Japonii, ale jest to no, najważniejszy turniej w moim życiu, więc przygotowania też są e, bardzo poważne.
Mateusz Puch znalazł się w kadrze Polski i będzie reprezentował nasz kraj, a także Limanowski Klub Karate Kyokushin na Mistrzostwach Świata. Te rozpoczynają się dziewiątego grudnia w japońskiej Osace.
Tam już nie jadą zawodnicy z przypadku, więc jak tam popełnię błąd, no to niestety pożegnam się z turniejem, a nie jest to w moich planach, chcę zajść jak najwyżej.
Sędzią głównym tych zawodów będzie Shihan Zbigniew Goliński, to również wyróżnienie dla limanowskiego dojo.
Jedzie cała kadra z Polski, dwanaście osób, a z Dojo Limanowa jadą dwie osoby jako zawodnicy. Jedzie masażysta Łukasz Kowal Senpai i ja jadę jako sędzia. A propos senseja Mateusza, no to fajnie jest, że ma swoją kategorię wagową. Jest bardzo szybki, fajnie, mocno przygotowany, dynamiczny. Dzisiaj ma właśnie takie lekkie roztrenowanie. Ma już w losowaniu, wiemy, że ma Japończyka i fajnie, że ma swoją kategorię wagową, bo o to jest ważne.
Specjalnie zaplanowaliśmy wyjazd, że będzie wcześniej, tak żebyśmy mogli się tam zaaklimatyzować w Japonii, tak żeby to wszystko przebiegło sprawnie i żebyśmy gotowi, wypoczęci stanęli do turnieju.
W takim razie czego ci życzyć?
Jak, jak zajścia jak najdalej w drabince.
W takim razie wygranej.
Wygranej.
Tego życzę w takim razie.
Dziękuję bardzo.
My z naszą kamerą podpatrywaliśmy również trening i to, jak sobie radzą następcy Mateusza i przyszli reprezentanci limanowskiego klubu.
No właśnie, bo Mateusz też przecież kiedyś tak zaczynał, jakby ta grupa y, dzieciaków, która za tobą ćwiczy.
Tak, dokładnie. No, Mateusz, czy ja, czy większość tych osób, które tu mają te wysokie stopnie, większość z nich zaczynała jako siedmiolatek, sześciolatek, czy jako dziecko. Przyszli tu, rodzice ich przyprowadzili, nas przyprowadzili i tak to trwa.
Oprócz startu Mateusza w Japonii, reprezentanci limanowskiego klubu w tym roku wystąpią jeszcze w jednych zawodach w Kielcach.
Wystawimy, myślę, z piętnaście zawodników, którzy powalczą o medale i najwyższe laury na tym turnieju.
A relacja z tego wydarzenia oczywiście będzie dostępna na naszej stronie internetowej.